Duch Boży pokazał, jak z nieba spada na tacy chleb. Ten chleb był jak bułeczki, dorodny i dużo tego było. Nie przypominał takiego chleba, jaki my znamy. I Duch Święty dał słowa. Tak mówi Pan, ja darmo dam każdemu, kto pragnie. Darmo, bez płacenia pieniędzy. Każdemu, kto do mnie zawoła, dam z ukrytej manny, aby nikt, kto pragnie, nie był pozostawiony bez pomocy. Strzeżcie pilnie mych słów i zbawienia, które stało się waszym udziałem. Przyjdę wkrótce, a zapłata ze mną, aby oddać każdemu według jego uczynków. Przeczytajcie dwudziesty drugi rozdział Księgi Objawienia i stójcie na straży mego słowa. Łaska moja nigdy się nie kończy. Przepowiedziałem wam wszystko. Pokój z wami. Amen.